Cześć, witam was dzisiaj w grze Jurassic World Evolution. Widzowie prosili mnie chyba z miesiąc, żebym to nagrał, a że dwa miesiące temu to było za darmo na Epiku, to sobie odebrałem i mam, więc mogłem zainstalować i gramy. Widzowie mnie trochę męczyli o tą grę, więc zaczynajmy. Jeżeli chcecie więcej Jurassica na kanale, na przykład żebym więcej wybudował albo czegoś zrobił, to pamiętajcie, żeby zostawić lajka, bo wtedy będzie dużo lajków, to będę wiedział, że chcecie to oglądać, nie? No i możecie napisać w komentarzu, że tak, Quentin, jeszcze jakiś odcinek zrób, nie? A jeżeli ktoś nowy na kanale, no to gościu, musisz kliknąć subka, nie? Bo wtedy jak zasubskrybujesz mój kanał, to dołączasz do Armii Czerwonej i razem będziemy przyjaciółmi. Pamiętaj. I na eneba kropka com trzy procent więcej tłuszczu na dinozaurze będzie. Z kodem K R L jest jak coś. Pamiętajcie. Więc problem jest taki, że pierwszy raz odpaliłem tą grę, nawet jej nie, nie testowałem, ona się przed chwilą zainstalowała, nie? Tak by the way, więc no, może być ciekawie. Harmon Creation Lab. Dobra, muszę gdzieś postawić laboratorium. O, każą mi tutaj, super. Jak to się szybko stawia, wow, sukces socjalistycznej gospodarki, towarzysi. Zobaczcie, jak praca wrze w polskich rękach robotniczych, nie? To się właśnie nazywa polski robotnik. On pracuje, on się nie opierdziela. Duma! Dobra, udało nam się pierwszy rezerwat wybudować, teraz musimy go połączyć drogą, z tego co widzę. Mamy pierwszą drogę, hurra! Przepraszam za moją ekscytację, ale zawsze jak zaczynam pierwszy raz grać w grę i coś mi się uda, to jest fajnie. Mogę inkubatować dinozaura. Wow! Sturhumorius, Certorasaurus, Emondotsasaurus, Tricerato... Triceratopsa biorę. Mogę go? Nie stać mnie. Mogę najtańszego dinozaura. Dobra, inkubujemy go. Będzie. I inkubowanie dinozaura polega na tym, że on teraz się będzie rodził w jajku. W sensie on będzie się inkubował. No wiecie, jak się inkubuje, nie? Ty, pierwszy dinozaur. Mogę go wypuścić. Relasę. Otwiera się brama. Wow, jaki fajny, jaki ładny. Ale słodziak. Ale fajny dinozaur. Co to, co to się teraz będzie działo z nim? Statystyki dinozaura, ma, jest pełen życia, jest szczęśliwy, idzie się napić wody. Dobra, mamy pierwszego dinozaura. Super, ale pije, zobaczcie. Widać, że ten dinozaur ma polskie geny. Blisko lasu i przy lesie stoi, nie? Mogę go nazwać, więc nazwiemy go Panko. Dobra, to teraz jak mogę zabić tego dinozaura? Jest już Panko, ale Panko jest zmęczony. Położył się na środku drogi i... O Jezu, Panko. Ty miałeś content robić, Panko. Nie, Panko, dobrze się czujesz? Panko, nie umieraj. Jakiś słodki, super jest ten dinozaur. Super jest ta gra. Spróbujemy zinkubatować kolejnego dinozaura. No to weźmy też takiego samego. Zróbmy sobie dwa. Hatching by, incubate dinozaur. Nie mogę dalszych dinozaurów inkubować, niestety. Insufficient genome. Nie mam jakiegoś genoma. Ale robimy drugiego dinozaura i też go wypuścimy jak coś. Ty, tu są w ogóle jakieś guest. Co to jest? Emergency shelter. Provides Island guest with protection. Kurde, mógłbym tutaj protekcję dla moich citizenów zrobić, którzy tu przyjadą. Okej. Tu, tu będzie ochrona. Kurde. Gift shop. Ty, to ja mogę na tym zarabiać, że to jest sklep z, moi drodzy, podarunkami. To będziemy też na tym farmić pieniądze. Ja nawet nie wiedziałem, że w ten sposób się tak da w ogóle. Dobra, zainkubowałem jednego dinozaura, wypuszczam go. Okej. One się powinny polubić, tak mi się wydaje. Ale świry. Mamy go. I teraz nazwiemy go tak. Adam. Dobra, to będzie Adam. Drugi dinozaur będzie Adam. Dobra, mam jakieś nowe powiadomienia. Fossils. Ło, jakaś nowa gleba. Ty, to są nowe robaki. Extract D N A.
Dobra, ekstrakt D N A. Cały czas robię, ekstraktujemy po prostu D N A, bo może nam się uda wtedy lepszych, lepsze samochody robić, nie? Zobaczymy, jak te dwa dinozaury się spotkają. Idzie jeden do drugiego, idzie Adam do Panka idzie. Patrzcie, Panko nawet, nawet tutaj jest Panko bezużyteczny. Stoi na środku po prostu rzeki, nie? I stoi jeszcze dupą do Adama i ucieka od Adama! Ale tchórz! Adam goni Panko do lasu. No bardziej polskiego scenariusza nie da się zrobić. Dobra, no niestety dopiero się dowiedziałem teraz, że tutaj trzeba wysyłać ekspedycję, żeby zdobywać itemki. Mam trzy nowe din- Jest, mam nowe dinozaury. E Emodosaurus. Ale ryczy. Ty, chyba mamy Triceratopsa. Zaraz zobaczymy. Ekspedycja? Ekspedycja się dalej kopie. Dobra, trudno. Świetnie. Czy mógłbym tutaj y, już Triceratopsa dać? Mamy Triceratops. dwieście tysięcy. Inkubujemy Triceratopsa i zaraz Triceratopsa wypuścimy do Panka i do, do Panka i do tego wypuścimy Triceratopsa. Zaraz zobaczymy, co się stanie. Dobra, inkubujemy dwa dinozaury w cenie jednego. Zobaczymy, czy któryś z nich zacznie jeść inne. To może być dosyć ciekawe e, przedsięwzięcie. <laughs> Zobaczymy. Feeders! Co to jest? Muszę zbudować tutaj feederów dla moich dinozaurów. W sensie zbudujemy raz, dwa, dwa feedery zbudowałem. I tu się krzaki robią, co ciekawe. Okej, zobaczymy. O, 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 idą jeść. Ty, czy to oznacza, że te dinozaury jedzą tylko krzaki? W sensie, nie? Czyli to oznacza, że one po prostu są takie jakby mięsożerne. W sensie, Boże, co ja gadam? Chodzi o to, że one są roślinożerne, co nie? No to spoko. Mamy dwa zinkubowane dinozaury. Oba, oba wyzwalam teraz. Ja pierdzielę, ale Triceratops. Chłopie, spotkać coś takiego w życiu, to człowiek naprawdę mógł się popłakać jedynie, nie? On wygląda jak typowy czad. Typical czad, chłop. Ło, ale ryk. Mamy coś wspólnego z nim. Wspaniała maszyna, nie? Co? Triceratops krzaki poszedł jeść? Dobra, Triceratops to go oczywiście nazwu, nazwuje Fauda, bo to jest Fauda, to jest prawdziwy czad. Czemu on poszedł krzaki jeść? Ja myślałem, że on zje jakiegoś dinozaura, Panka na przykład, albo Adama. Eee. Dobra, kolejny wyszedł. Nazwiemy go tym... O, ale ryczy. Od razu widać, że swój swego pozna, nie? Nazwiemy cię Pipak. Po prostu. No i super, mamy dwa fi... No nie mów mi, że on też będzie jadł krzaki. Boże, zero walki. Ja myślałem, że oni się będą zaatakować chociaż. Ale ciekawie wygląda. Czy dacie wiarę, że kiedyś takie rzeczy żyły na ziemi i chodziły? Naprawdę dla mnie to jest szok, nie? Wyobrażacie sobie żyć wśród takich ludzi? Wśród takich zwierząt? Wyobrażacie sobie, jakby teraz na przykład się zrespiły jakieś chłopie takie dinozaury typu Triceratops? To jest, to byśmy nie dali rady, nie? Przecież. Centrosaurus, żywa przynęta. Nie mogę go kupić, bo kosztuje pięćset pięćdziesiąt tysięcy, a ja jestem z Polski i mnie nie stać na takie wydatki. Potrzebuję dwadzieścia tysięcy. Mogę gdzieś wziąć chwilówkę?
To trzeba wybudować coś dla gości. Trzeba jakiś hotel zrobić dla gości. Fast foody! Tak, wszyscy lubią fast foody. Wszyscy lubią fast foody. Trzeba coś dla gości fajnego, jakiś fast food tutaj fajny zrobić. Proszę, kupujcie, jedzcie i wydawajcie pieniążki u mnie, ok? To będę bardzo wdzięczny. O, czyli w ten sposób mogę zarobić pieniądze. Sprzedamy to za sto dwadzieścia, to sprzedamy za stówę. Tutaj nie, no muszę ekstraktować D N A na nowe dinozaury. Później to posprzedajemy. No ekspedycje cały czas latają, więc jest pognie. Dobra, wypuściliśmy nowego Desperadosa. Comfort. Dobra, on gdzieś uciekł. Dobra, czyli on się gryźć nie chce z ludźmi. To się szanuje, to się szanuje jednak. sześćdziesiąt siedem procent na Centraulosaurusa. O, jak go wypuścimy, to powinny być dymy, nie? Zobaczymy. Ej, ten jest chyba wkurzony. Ej, co jest? Ty, Getex. Proszę, co jest? Czemu on tak robi? Kur, czemu on tak robi? Dobra, nowe fence zbudowałem. Tak? Nie. Dobra, to zrobimy tak. Zabezpieczenie. Jaki agresor? Ty, kozaka grasz? O mój Boże. Jest. To on. To jest on. Jaki diablo, nie? Ale on wygląda jak prawdziwy koks. Oh my god, dude. Holy man. This guy. Ja cię nazywam od razu Nikolaj. Oto zdraj, co jest, okej. Tu widzimy pierwszą jakąś... E, fajnie, poznają się z tego, co widzę. No i co? Ludzie gadali, że się będą gryźć. Nie gryzą się. Okej, otworzymy, nakarmimy go. O kurde, blade. Niekoniecznie taki był plan. Nikolaj zagryza Adama. Kurde, Adam Rip. Ty mogę go jakoś skrze... O Jezus, on został zniszczony kompletnie. Wyjaśniony został. Dobra, trzeba go uśpić jak najszybciej, bo mi wszystkie dinusie tutaj połamie. Dobra, usypiajcie go, usypiajcie Nikolaja, usypiajcie Nikolaja, bo tragedia się robi. Strzelać. Do niego to trzeba z... O, uśpiony, dobra. Padł. Transportuj tego dinozaura w to miejsce. Dawaj. Bo inaczej on nas zagryzie tutaj. To jest pa- parodia, nie? Dobra, leci transport, leci transport. To super. Tutaj brama została przerwana, ale nie na długo. Ona tu jest przerwana, ale jest zablokowana. Ranger Station Repair. Kiedyś to naprawimy. Aktualnie musimy przenieść agresora gdzie indziej. Damy tutaj feedera, takiego jakby, okej. I to będzie kozi feeder, nie? Pyk, dobra. O, super, że go przenoszą, tego agresora. W ogóle to dinozaur mi chyba uciekł. Niestety, tak. Ja pierdzielę. Dinozaur mi uciekł. Dinozaur mi uciekł z placu zabaw, nie? Dobra, już leci helikopter po niego. Przenieśli tego Diablo? Przenieśli go. Dobra, otworzymy mu kozę. Open dispense now. Damy mu kozę, żeby się najadł, nie? Zobaczymy, czy Nikolaj po prostu będzie miał ochotę na kuskę. Nikolaj to by chętnie taką kozę, ale chyba z nosa zjadł. Tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem. O, zaczyna się. Zaczyna się. Oj, oj, oj. Współczuję tej kozie. Dobra, uśpiłem dinozaura. Transportujemy tego dinozaura. Proszę go przetransportować tutaj. I on się położył. Kozy se biegają, a on se leży. On się położył po prostu. Kozy se biegają wokół niego. No dobra. Ło, jak się wkurzył. On o wszystko jest zdenerwowany. Wody mu dasz zdenerwowany. Jedzenie mu dasz zdenerwowany. Kolegę mu dasz do klatki też zdenerwowany. Idzie się napić, czy idzie po kozę? Zobaczymy, co on robi. Zrobimy mu wie- większą mu klatkę zrobimy. Może to mu nie odpowiada, nie? Zaraz zobaczymy. Może być?
To zburzymy. No i masz dużo miejsca teraz. No dużo ma. Dobra, dużo więcej. Okej, dinozaury zostały przeniesione, wszystko zostało zablokowane. Super jest. Pada deszcz. Niestety nie mogę nowych dinozaurów wyhaczyć. Nie mamy jakiegoś dostępu chyba. Ja pierdzielę, my mamy otwartą bramę tutaj. Ja mam dziurę w płocie. Ja pierdzielę, ja się... Nie. Walnij go szybko. Ja pitole, nie? Dobra, zabezpieczyłem płot. Ja pierdzielę, chłop mi sobie wybiegł po prostu. Jakaś transmisja przychodzi. Mission complete. Dziękuję. Milion dostałem. Wow. Dzięki. O, za ten milion to sobie wezmę jeszcze jednego dinusia takiego kozackiego. O, i zrobimy igrzyska śmierci dinozaurów. dziewięćdziesiąt dziewięć, sto. Dawaj, release. <laughs> I ja tego dinozaura nazwę go po prostu... O, to jak Gocha wygląda? To będzie Gocha. Definitywnie to będzie Małgorzata, nie? Zobaczmy pierwsze rzeczy, które robi Gocha. Gocha się minęła z Nikolajem. Przyszła do wody. Szuka wody. Nikolaj sobie z Gochą żyją w strachu. Triceratops trochę panikuje, ale to jest zrozumiałe. Mi się wydaje, że oni prędzej czy później się dogadają, nie? Ze sobą. I zaczną przy sobie żyć normalnie w spo-, jakby jak w społeczeństwie, nie? Dobra, wypuszczamy kolejnego agresywnego dinozaura. Powiem wam, że on wspaniale wygląda, nie? Jezus. Ale to jest demon. Wiesz, o co chodzi? W sensie widać, że jest czadem. Wow. O mój Boże. Nie spodziewałem się, że Gustaw zje panka. Nie spodziewałem się czegoś takiego, że Gustaw od razu wyjdzie z klatki i zaatakuje, bo Nikolaj i Gocha to sobie chodzą cały czas po tym terenie i nic nie robią. A ten wyszedł i od razu go zjadł, nie? Wow, coś się stało. Ojoj, dymy są. Nikolaj walczy z Faudą. Fauda, trzymaj się, ja pier... Ale mu Fauda walnął! Dobrze, Fauda! Dobrze, Fauda, broń się! Masz to, Fauda, to jest twoja chwila. Jeb... Z roga mu, Fauda, z roga mu! O Jezus, ale go ugryzł Nikolaj. Ja pierdzielę. I po Faudzie. Jak go dojechał, po Faudzie. Ja pierdzielę. I po Faudzie, nie? Musimy przenieść wszystkich agresywnych. Gocha będzie siedziała z Gustawem i z Nikolajem w jednej klatce i ja im wpuszczę prawdziwego koksa. Tylko nie mogę inkubować lepszych dinozaurów. Dobra, udało mi się tutaj umieścić najbardziej agresywne dinozaury w tym miejscu, czyli jest Gustaw, czyli jest Gocha, czyli jest Nikolaj. Teraz do nich trafił kolejny. No, są tutaj w trzech, mie- będą mieszkać. Tutaj są tylko grzeczne dinozaury. Ty, zachorował mi dinozaur od zimna. Getex, jest mu zimno. Dobra, mój dinuś w każdej chwili może się przewrócić. Staram się wbudować jak najszybciej Ranger Station. Dobra, mam Ranger Station, Ranger Station Base Condition, ok. I teraz tak, add task i oni muszą po prostu medicate. Muszą zmedykować Getexa i później zmedykować tego, Pipaka, bo też jest chory, więc spoko. Dobra, wjeżdżają nasi rangersi, nie? Patrzcie. Ale do łagodnych zwierząt jadę, więc spoko. Na początku medycyna dla Getexa, później dla Pipaka będzie medycyna. Zobaczymy. Dawaj, dawaj, no. Dostał strzałką. No, naucz się strzelać, chłopie, nie? Teraz Pipaka dawaj. Ty, wyleczyłem go chyba. Ty, my ich leczymy jakoś, okej.
O, zaczyna się pierwsza kłótnia. Gustaw się kłóci z Gochą. No, zobaczymy. I Gustaw panikuje. Gustaw spanikował przed Gochą. O bogowie, Gocha wygrała walkę. Gocha kompletnie zaorała i zdominowała. Gocha kompletna dominacja, nie? O, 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 ten sobie idzie, Gocha się już patruje. Zaczyna się kolejny pojedynek. Coś gadają. I Gocha nic, a Gustaw znowu panikuje. Co tu się dzieje, nie? Chłop znowu spanikował przed Gochą. Gocha jest nie do ruszenia. Gustaw omega lul, nie? Dobra, no, niestety z chęcią bym po prostu coś więcej wybudował i z chęcią bym jeszcze wrócił do tej gry, bo mi się mega podobała, giga, wręcz bym powiedział. A z racji, że jest dużo ludzi w mieście, w parku rozrywki, <laughs> to chyba wiecie, co mam na myśli, prawda? Gustaw tym razem się próbuje komfortować z Nikolajem, ej! O, ma fighting. Ma fighting? Gustaw też ma fighting. Obaj mają fighting. Gustaw versus Nikolaj. Zaczyna się. Gustaw znowu spanikował. Ja pierdzielę, co jest? Co tu się dzieje, nie? Gustaw znowu panika. A ludzie sobie chodzą jakby nigdy nic, wiesz o co chodzi. Te dinozaury też niezbyt chcą uciekać, one chyba nie wiedzą, co się dzieje po prostu. Ale Gustaw to gigatchórz, nie? Autentycznie. Dobra, z tego co widzę, to tak, wypuściłem dinozaury na przechodniów na ulicach i jednak nie mają ochoty tutaj. O, walka! O bogowie! O nie! Gocha Pipaka! Gocha Pipaka zjadła. Ja pierdzielę. Gocha, ty zbrodniarzu. I teraz Nikolaj idzie wkurzony do Gochy. Uuu, ej, ej, ej. Wkurzony Nikolaj przyszedł do Gochy. O, Gocha tutaj dominację na Discordzie. O, co będzie? Będzie walka. Gocha spanikowała przed Nikolajem. Gocha spanikowała przed Nikolajem, nie? <laughs> No, Pipak zginął, ale o, jest tutaj zagrożenie. Kto to jest? Gustaw. Ty, Gustaw się striggerował, bo... O kurde. Gustaw się striggerował, bo go Gocha dwa razy zaorała. Co zrobi Gustaw? Jezus, Gustaw, ty zbrodniarzu wojenny. Gustaw, nie! Gustaw! Gustaw, nie! Zostaw go! Gustaw, zostaw go, kurka wodna, no! Ja pierdzielę, Gustaw, wiesz co? O Jezu. Gust... Całego połknął! Co? Chłop chłopa połknął. Znaczy, <laughs> Boże, co ja pier powiedziałem? To chyba koniec parku rozrywki, tak mi się wydaje. Gustaw się odpalił i terroryzuje wszystko. Wypuszczamy kolejnego dinusia. Te moje dinozaury to po lasach bardziej latają niż na przechodniów. Patrz, przechodnie jakby nigdy nic, nie? A dinozaury po lasach latają. Zobaczymy, gdzie biegnie Adam. Adam do lasu. Taki jest właśnie ten wielki kozak Adam. Widzicie, Gocha tylko krzykła i już do lasu, do lasu, do lasu, nie? O, Nikolaj! Widzę, że obserwuje Adama. Adam szuka jedzenia. O nie! Adam się karmi Geteksem, nie? Ja pierdzielę, nie, nie wierzę w to po prostu. Dlaczego Adam zjada biednego Geteksa, którego zabiła Gocha? Nie spodziewałem się takiego czegoś. Nie spodziewałem się, że Adam zje Geteksa, nie? Gocha z Nikolajem się, pojedynek trwa! Gocha versus Nikolaj. Gocha się bije z Nikolajem. Ło! Ale Gocha to twardzielka, nie? Ja naprawdę nie wierzę w to. Ło, Nikolaj ugryzł Gochę.
Mmm. Gocha, atakuj! Komu kibicujecie? Piszcie na czacie, Gocha czy Nikolaj? Kibicujcie! Komu kibicujecie, widzowie? Nikolaj ma trzydzieści trzy procent życia, Gocha ma pięćdziesiąt sześć procent, ale widać, że jest ugryziona w dupsko przez Nikolaj, ale oni pozy mają. Ja pierdzielę, jak prawdziwi feng shui wal walki jakieś. Gocha, atakujesz czy co? Gocha się nie broni w ogóle. Co jest? Gocha ucieka od walki! Panikuje i ucieka. Nikolaj zostaje zwycięzcą. Co? Gocha uciekła, nie? Gocha uciekła od walki. Zobaczmy, co nasz ulubieniec robi. O! Cześć Adam. Cześć Adam, witam cię bardzo serdecznie. Oj, oj, oj. O. No i tak to się chyba kończy na Discordzie K R L. No i, moi drodzy, niestety. <laughs> W tym miejscu, moi drodzy, kończy się przygoda parku rozrywki. W tym miejscu nie da się pogodzić niestety zwierząt mięsożernych ze zwierzętami roślinożernymi. Ludzie uciekają, a powinni się dać zjeść dla, dla, dla odcinka. I tyle, smuteczek. Kiedyś wybudujemy lepszy park.